Ostatnie tygodnie upłynęły na politycznej burzy, na politycznym obrzucaniu się gównem, kto jest winny za tą całą sytuację, która partia jest winna. I my rolnicy mówimy dzisiaj jasno, wy wszyscy, którzy rządziliście przez ostatnie 30 lat, odpowiadacie za ten cały bajzel, za który my dzisiaj musimy walczyć. To przez was nie mamy portów, to przez was z czołowego producenta wieprzowiny staliśmy się największym importerem. To przez was z kraju, który leży na węglu, staliśmy się z jednym z większych importerów i staliśmy się zależni energetycznie. To wasze działania, to wasza krótkowzroczna polityka prowadzona od wyborów do wyborów, od kampanii do kampanii, zgotowała nam ten los. I my was w końcu rozliczymy za to wszystko! Was wszystkich, którzy za to odpowiadacie! Dziś dziesiątki tysięcy rolników, sadowników, przemysłowców i zwykłych obywateli zgromadziło się tutaj, żeby powiedzieć jasno nie, że mamy dosyć i trzeba powiedzieć sobie dzisiaj jasno, że nie ma naszej zgody, aby nas rolników, tych, którzy walczyli na blokadach, tych, którzy blokowali granice, reprezentowali przestępcy, ludzie, którzy oszukiwali rolników. To my, zwykli rolnicy, będziemy walczyć za swoją rację, o swoją przyszłość, nie oni. I największym skurwysyństwem, jakiego się można było dopuścić, to było jakiekolwiek próby upolitycznienia naszych protestów. I nieważne, która partia, nieważne, który związek, jeżeli ktokolwiek się dopuścił tego, to tak jakby zrobił zamach na nas, zwykłych Polaków. Rolnicy z Bogiem do zwycięstwa!
Powiedz, co sądzisz o tym, co się tutaj działo?
No, tutaj rolnicy pokazali swoje niezadowolenie. Dzisiaj już nie było grzecznie. To też zresztą widać po tym, ile policji zostało ściągnięte do stolicy. Poszły w ruch kamienie, kostka brukowa, pirotechnika. Policja tutaj niestety protest rozgoniła i to tylko pokazuje, że Ta tendencja się będzie nasilać, jeżeli premier nadal nic nie zrobi, to protesty po prostu będą przybierać na sile i już nie będą tak pokojowe, jak były wcześniej.
Myślisz, że ten protest był trochę upolityczniony?
Niektórzy próbowali go upolitycznić, ale my, liderzy oddolnych ruchów protestacyjnych, się odcinamy od wszelkich prób i to, co gdzieś mówiłem też na przemówieniu, że jeżeli ktoś próbuje kapitał polityczny bić na naszych protestach, na naszych problemach, no to jest po prostu działanie na szkodę całego społeczeństwa.
Co sądzisz teraz o tym, co wypisuje <laughs> były premier Mateusz Morawiecki? On teraz mówi embargo natychmiast na produkty z Ukrainy.
Jak to mówią, nie pamięta woł jak cielęciem był i że tak powiem, mieli 8 lat, żeby coś zmienić w tym rolnictwie. Podczas wojny mieli też no, półtorej roku, żeby tą granicę zamknąć, uszczelnić, nie zrobili nic, a dzisiaj się jedni będą z drugimi przerzucać odpowiedzialnością, podczas gdy jedni są winni i drudzy są winni. Jedni pozwolili na to wszystko, a drudzy nic z tym nie robią. Także tutaj jakby wina według nas, rolników, jest po obu stronach.
A co się zmieniło? Bo jest teraz minister Kołodziejczak, który <laughs> niegdyś też stał na tych barykadach.
No, minister Kołodziejczak zmienił trochę stronę i jakby już nie mówi tego samego, co mówił wcześniej i takie deklaracje typu, że nic w kraju nie zostaje, żadne ziarko, no to tylko się ośmiesza po prostu i też widać jakby podejście, jak się zmieniło podejście do jego osoby wśród rolników.
Myślisz, że po tym, co się tutaj dzisiaj wydarzyło, te protesty będą mieć mniejsze poparcie społeczne?
Myślę, że nie. Myślę, że nie, że dzisiaj po pierwsze nie utrudniliśmy za bardzo życia zwykłym obywatelom, ale pokazaliśmy naszą siłę i pokazaliśmy nasze niezadowolenie i myślę, że wielu naszych rodaków z innych branży myśli podobnie i taka forma protestu, gdzie jakby próbujemy uderzyć próbujemy utrudnić życie tym, którzy są odpowiedzialni za ten cały bałagan, czyli politykom, myślę, że dużo lepszy będzie miało oddźwięk niż na przykład blokowanie dróg.
Powiedz, jesteś rolnikiem?
Jestem rolnikiem, zgadza się.
Jakbyś coś o sobie opowiedział?
Polska, zachód Wielkopolski, powiat szamotulski dokładnie. Prowadzę niewielkie 30-hektarowe gospodarstwo rolne z produkcją trzody chlewnej i bydła mięsnego.
Nie jesteś powiązany z żadną partią polityczną?
Absolutnie, absolutnie. I myślę, że to jest też nasza siła, bo tutaj jakby założyliśmy tą rolę Wielkopolski. Mamy takie podejście, że polityka na bok. Wielu się próbuje do nas przyczepić, przytulić, zbić jakiś kapitał polityczny. My się od tego odcinamy. My nie współpracujemy z żadną partią, nikt od nas, nikt u nas z naszych liderów, powiedzmy, koordynatorów nie jest w żaden sposób politycznie umocniony i myślę, że to jest nasza siła.
Podczas twojego wystąpienia dzisiaj Widziałem, że nie wszystkim się to podobało, bo tam było wielu działaczy Solidarności, a Solidarność, Związek Solidarność przez 8 lat nie robił kompletnie nic. Zamknęli kopalnię Makoszowy, zamknęli kopalnię Grubiński, a teraz wychodzą?
No, moje przemówienie się nie miało podobać wszystkim, taki był zamysł, tylko że ktoś w końcu to musiał powiedzieć. Musiał powiedzieć to nie to, co ja myślę, tylko to, co myślą tysiące rolników, których jakby ja dzisiaj z tej mównicy reprezentowałem. Także to musiało wybrzmieć, bo wszyscy mamy takie same zdanie, że epoka związkowców, epoka tych dziadków, którzy po 30 lat siedzą na stanowiskach i sobie uzurpują prawo do reprezentowania nas, rolników, minęły. I to dzisiaj my, zwykli rolnicy, musimy walczyć o swój byt i to my dzisiaj musimy decydować o tym, co się będzie w naszej branży działo, a nie ci ludzie.
Młodzi, młodzi rolnicy, bo to w was jest teraz nadzieja, bo wiadomo, że starsze osoby już emerytura za chwilę, może będą chcieli przestać.
To, co podkreślam, my na tej ziemi będziemy pracować najbliższe 40 lat. Nie 4, tylko 40. I to nam najbardziej zależy, żeby wypracować jakiś taki system, który nam pozwoli godnie żyć, inwestować, rozwijać się. I to przez to właśnie młodzi rolnicy tak energicznie biorą udział właśnie w tych protestach i walczą o swoje.
Myślisz, że doszło też tutaj do prowokacji?
No, doszło do prowokacji tutaj ze strony zarówno trochę policji, wiele osób gdzieś też próbowało politycznie może jakiś oddźwięk tutaj zbić, ale myślę, że my rolnicy dzisiaj nie mamy sobie nic do zarzucenia tutaj. Zwykli rolnicy.
Witam, też jestem rolnikiem z Wielkopolski. Przyjechaliśmy tu po zmiany systemowe, po system naprawczy polskiego rolnictwa, nie roczny, dwuletni, tylko 10-20-letni, a nie po jakieś jałmużnę, tak jak próbują nam to wmówić rządzący. Nie przyjęli nas w ogóle, potraktowali nas kompletnie zero, kompletne i jesteśmy tylko rolnikami, nie będziemy politykami i zawsze będziemy rolnikami, bo to mamy z dziada pradziada i nie pozwolimy się, żeby następny bękart na naszych plecach, tak jak pan minister Kołodziejczak, się na nas wypromował. Nie chcemy już takich ludzi u siebie mieć.